Są takie dzieła, które są czymś więcej niż tylko opowieścią. Są jak dusza narodu, zaklęta w słowach. I czymś takim jest właśnie Pan Tadeusz.
Te słowa zna chyba każdy. Słowa, które Adam Mickiewicz pisał na wygnaniu, mają dla polskiej kultury siłę porównywalną z być albo nie być dla Anglików. To jest esencja wszystkiego, ta potężna, głęboka tęsknota za krajem, który realnie już nie istnieje, ale który żyje wyidealizowany w sercu poety.
I właśnie ta kraina jest sercem całej opowieści. Co jest kluczowe, żeby to zrozumieć, to, że dwór w Soplicowie to nie jest po prostu jakieś tam miejsce na mapie. Absolutnie nie. To jest idealny, zamknięty mikrokosmos dawnej Polski. Świat, który przechowuje obyczaje i styl życia, który w czasach Mickiewicza niestety już bezpowrotnie zanikał.
Mickiewicz dosłownie maluje słowami, tworzy ten wyidealizowany krajobraz Soplicowa, taki samowystarczalny wszechświat, pomyślmy, z gęstymi lasami, złotymi polami i tradycjami, które są święte. Tam życie po prostu płynie w rytmie natury i odwiecznych zwyczajów. To jest dokładnie ten świat, za którym on, pisząc z tego zimnego paryskiego bruku, tak niewyobrażalnie tęsknił.
No dobrze, ale co właściwie trzyma ten cały świat w ryzach? Otóż życie w Soplikowie jest regulowane, ale nie przez jakieś spisane prawa. To taki ścisły, niepisany kodeks postępowania, który dyktuje, no, absolutnie wszystko. Od tego, kto gdzie siedzi przy stole, aż po, no właśnie, sposób parzenia kawy.
Mamy tam postać sędziego, który jest jakby strażnikiem całej tej tradycji. I on uczy, że grzeczność nie jest nauką łatwą ani małą. I tu nie chodzi o zwykłe proszę, dziękuję. O nie, to cały skomplikowany system, to żywa historia narodowych zwyczajów. Każdy ma swoje miejsce, swój sposób zachowania. Wszystko zależy od wieku, od pozycji, od tego, kim dla kogo jest. Można powiedzieć, że to taki społeczny klej, który to wszystko spaja i chroni przed chaosem.
I w tym świecie nawet najzwyklejsze, codzienne czynności stają się niemal świętymi rytuałami. Weźmy na przykład parzenie kawy. To nie jest tak, że ktoś tam po prostu zalewa ziarna wodą. W Soplicowie jest od tego specjalistka kawiarka. A kawa? No, kawa musi mieć czarność węgla, przejrzystość bursztynu, zapach moki i gęstość miodowego płynu. Każdy, absolutnie każdy szczegół ma znaczenie. To świetnie pokazuje, jak bardzo mieszkańcy tego świata byli przywiązani do porządku i tradycji.
No ale właśnie, ten idealny, idyliczny świat wcale nie jest taki doskonały. Ma swoje pęknięcia. I teraz przechodzimy od tej sielanki do czegoś znacznie mroczniejszego, do wewnętrznego konfliktu, który grozi, że rozerwie tę całą społeczność od środka.
O co chodzi? U samych podstaw całej historii leży spór. Spór dwóch potężnych rodów, Sopliców i Horeszków. A walczą o zamek. Skąd się to wzięło? Wszystko zaczęło się od tragedii. Jacek Soplica, dumny szlachcic, kiedy zostaje odrzucony jako kandydat do ręki córki magnata stolnika Horeszki, w przypływie furii zabija go. I ten jeden akt przemocy rzuca cień na całe pokolenia. To staje się taką potężną metaforą tych wszystkich wewnętrznych podziałów, które przez lata niszczyły Polskę.
I to właśnie ten spór prowadzi do kluczowego wydarzenia, do zajazdu. Co to w ogóle jest zajazd? Cóż, oficjalnie to był taki staropolski, szlachecki sposób na egzekwowanie wyroków. A w praktyce? W praktyce to był po prostu zbrojny najazd na sąsiada, żeby siłą odebrać to, co się uważało za swoje. Taka trochę chaotyczna, prywatna sprawiedliwość, która tutaj doprowadzi do prawdziwego punktu zwrotnego.
Okej, to teraz na chwilę poszerzmy perspektywę. Bo w Soplicowie mamy ten wewnętrzny konflikt, ale przecież jest też coś większego, coś na zewnątrz. Jest ta wielka polityczna rzeczywistość. Polska jest pod zaborami, rządzona przez Rosję. I cała nadzieja narodu jest skierowana w jedną stronę, na zewnętrznego wybawiciela. A tym wybawicielem ma być oczywiście Napoleon.
I dokładnie w tym momencie na scenę wkracza, no, jedna z najbardziej tajemniczych i fascynujących postaci w całej polskiej literaturze. Ksiądz Robak. Z pozoru zwykły Bernardyn, który wędruje po kraju i kwestuje, ale tak naprawdę jest kimś zupełnie innym, to emisariusz polityczny, niesie wieści ze świata i, co najważniejsze, przygotowuje grunt pod wielkie narodowe powstanie.
A Robak jest przy tym mistrzem propagandy. Opowiada szlachcie taką historię. Jest bitwa pod Austerlitz. Cesarz Napoleon widzi, że wrogowie uciekają. I co robi? Spokojnie zażywa tabaki. A jego tabakiera, napełniona najlepszą polską tabaką z Częstochowy, staje się symbolem. Symbolem pewnego zwycięstwa. W ten właśnie sposób Robak buduje w ludziach nadzieję i wiarę, że Napoleon to ten, który wyzwoli Polskę.
Dobrze, a teraz zobaczmy, jak te dwa wielkie wątki, ten wewnętrzny spór rodów i ta zewnętrzna opresja zaborcy, jak one się w końcu ze sobą zderzą. A to zderzenie doprowadzi do naprawdę zaskakującego finału.
Pamiętamy ten zajazd na Soplikowo. No więc, przeradza się on w totalny chaos. I dokładnie w tym momencie interweniuje rosyjski garnizon, który stacjonuje w pobliżu. Nagle cała ta prywatna vendetta, ten spór o zamek przestaje mieć znaczenie. W obliczu wspólnego, prawdziwego wroga zwaśnieni do tej pory Polacy jednoczą się i ramię w ramię stają do walki z Rosjanami.
I w samym środku tego bitewnego chaosu wychodzi na jaw największa tajemnica całego poematu. Okazuje się, że ksiądz Robak to nikt inny jak Jacek Soplica, ten sam, który zabił stolnika. Przez te wszystkie lata pokutował za swój grzech, walcząc o Polskę.
I na łożu śmierci dowiaduje się od Gerwazego, wiernego sługi Horeszków, czegoś niesamowitego. Że umierający stolnik tuż przed śmiercią zrobił w jego stronę znak krzyża. To był znak przebaczenia.
A jak się kończy cały ten wieloletni konflikt? Ostatecznie zostaje rozwiązany w piękny, symboliczny sposób. Młode pokolenie, Tadeusz z rodu Sopliców i Zosia z rodu Horeszków, bierze ślub. Ich małżeństwo na zawsze łączy te dwa zwaśnione rody i staje się czymś więcej, staje się potężnym symbolem nadziei. Nadziei na zjednoczenie całej Polski i jej odrodzenie.
No i to wszystko prowadzi nas do jednego fundamentalnego pytania. Jak to się stało, że ta historia, napisana przecież przez wygnańca gdzieś tam na paryskim bruku, stała się aż tak potężnym artefaktem kulturowym, duchowym testamentem całego narodu? Wydaje się, że ostatecznym celem Mickiewicza było coś bardzo prostego, a zarazem wielkiego. Chciał stworzyć opowieść, która będzie krążyć wśród zwykłych ludzi, która będzie podtrzymywać ich tożsamość, dawać nadzieję w tych naprawdę mrocznych czasach niewoli. On sam napisał, że chciał, żeby jego dzieło zbłądziło pod strzechy, czyli żeby trafiło prosto do serc i umysłów całego narodu.
Więc dlaczego Pan Tadeusz przetrwał i jest tak ważny do dziś? No cóż, bo to jest coś o wiele więcej niż tylko szkolna lektura. To jest, po pierwsze, taka prawdziwa encyklopedia tego utraconego świata szlacheckiej Polski. Po drugie, to potężna opowieść o tym, jak nawet najbardziej niszczący konflikt może przerodzić się w siłę i jedność. To też oczywiście żywy symbol patriotyzmu i miłości do ojczyzny, a wreszcie to po prostu fundamentalny tekst dla naszej tożsamości narodowej. Epopeja napisana, jak to się mówi, ku pokrzepieniu serc.
I na koniec zostaje nam jedno pytanie, które wykracza już daleko poza sam poemat. Pytanie o to, jak właściwie opowieści, jak historie kształtują tożsamość całego narodu, zwłaszcza w momencie, gdy ten naród znajduje się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. A Pan Tadeusz, cóż, jest chyba jedną z najpotężniejszych odpowiedzi na to pytanie, jaką kiedykolwiek napisano.